Ostrowską Królikowską czeka trudny rok? Sensacyjne doniesienia. Tygodnik donosi o problemach Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej 59 litrów. Aktorka Klanu ponoć bardzo mocno przeżywa konflikt, w jaki wdał się z żoną, jeszcze aktualną, jej syn, Antek Królikowski 34 litry. Gośka robi dobrą minę, ale tak naprawdę bardzo boi się nadchodzących miesięcy, możemy przeczytać. Małgorzata Ostrowska-Królikowska jest bardzo lubianą gwiazdą, która popularność zyskała dzięki serialowi Klan. W ostatnim czasie jednak nad niektórymi członkami jej rodziny kłębią się ciemne chmury, które nieco nadszarpują wizerunek samej aktorki. Wszystko przez konflikt, w jaki Antek Królikowski wdał się z żoną. Jak ostatnio informowaliśmy, mężczyzna ma nie płacić alimentów Joannie Opoździe na syna, dlatego sprawą zajęła się prokuratura. Teraz jeden z tygodników podaje, że Ostrowska-Królikowska mocno przeżywa całą sytuację, dlatego ponoć straciła nadzieję na udany rok 2023. Małgorzatę Ostrowską Królikowską czeka trudny rok? Sensacyjne doniesienia. Małgorzata Ostrowska-Królikowska, zresztą jak każda matka, bardzo przejmuje się tym, co dzieje się w życiu każdego swojego dziecka. Choć nigdy nie starała się wypowiadać na temat relacji Antka z matką jego syna, zdaje sobie sprawę, że będzie zmuszona zeznawać w ich sprawie podczas rozprawy rozwodowej. Gośka robi dobrą minę, ale tak naprawdę bardzo boi się nadchodzących miesięcy. Czeka ją, jako matkę, mnóstwo wyzwań. Spodziewa się, że będzie musiała wziąć udział w sprawie rozwodowej Antoniego, bo jest niemal pewne, że syn wezwie ją do sądu na świadka. Cytuję znajomego z otoczenia aktorki tygodnik Życie na gorąco. Informator donosi ponadto, że aktorka przygotowuje się do organizacji ślubu młodszego syna. Impreza Jana Królikowskiego 31 litrów oraz Joanny Jarmołowicz 29 litrów miała odbyć się w 2021 roku, ale rodzinna żałoba w związku ze śmiercią Pawła Królikowskiego plus 59 litrów wszystko zmieniła. Ponoć w grę wchodzi w związku z tym remont domu. Małgorzata musi też w tym roku zrobić wreszcie odkładany od dawna remont domu w podwarszawskim Zalesiu Górnym.
który prawie ćwierć wieku temu wybudowała razem z Pawłem. Nie chce nawet słyszeć o przeprowadzce. Myślicie, że Ostrowska Królikowska poradzi sobie ze wszystkimi problemami oraz planami? Rok 2023 faktycznie zapowiada się u niej bardzo intensywny.